Witam na zawodach Jesień z Feeder Bait organizowanych przez Tusiek Tusiek. Zawody, które cieszą się dużą popularnością, mocne łowienie, zawody, które odbywały się w trzech turach plus finał. Poprzedni weekend to były dwie tury, teraz wczorajszy dzień to była jedna tura i dzisiaj mamy finał. Jest dużo osób, które mają osiem punktów i to są stanowiska w klasyfikacji generalnej od drugiego do bodajże szóstego albo siódmego miejsca, więc jest bardzo ciasno. Jest jedna drużyna, która ma trzy punkty, która w tym momencie ma pierwsze miejsce, więc tak naprawdę dzisiaj bardzo dużo się rozstrzygnie. No i jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, losowanie. O tej porze roku mamy połowę listopada, losowanie jest bardzo istotne, ale widać, że <clears throat> ta ryba migruje i stanowiska, które na przykład wczorajszego dnia słabo łowiły, dzisiaj mogą bardzo dobrze łowić. Więc to wszystko się zmienia, jest jedna wielka loteria, plus do tego troszkę umiejętności, odpowiednie podanie towaru, co mam nadzieję zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na film.
Najważniejsze, fajny klimat, Łukasz, nie?
Tak.
Klimat i naprawdę jest the best. Oby więcej tu się takich zawodów.
I oby pogoda dopisała.
No, oby nie lało, oby rybki brały przede wszystkim i będzie ok. Pozdrawiamy, hej.
Pozdro.
Chciałbym powiedzieć jeszcze dwa słowa na temat w ogóle całych tych zawodów, tego jak moje i mojego taty, bo w tych zawodach zdecydowałem się startować z moim tatą w drużynie. Romek startuje z Bogusiem, jest jeszcze kilka naszych drużyn parowo ustawionych. Chcia-, chciałem jeszcze dwa słowa właśnie powiedzieć na temat tego, jak wyglądało te poprzednie tury i jak to wszystko się układało. Generalnie wiemy o tym, że na tym łowisku są lepsze miejsca i gorsze i to nie jest żadna tajemnica. Są miejsca, gdzie wiemy, że trzeba złowić kilka ryb po to, żeby osiągnąć dobry rezultat, a są miejsca, gdzie można łowić sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilogramów. My mieliśmy taką sytuację w poprzednich turach, że dwukrotnie wylosowaliśmy stanowiska, gdzie było troszkę mniej tych ryb. Zdecydowaliśmy się wtedy bardzo agresywnie nęcić dużymi porcjami pokarmu, dwumilimetrowego peletu oraz odrobinę zanęty do tego peletu było dodane po to, aby ta ryba po prostu wchodziła w tą strefę i my tam cierpliwie bardzo długo czekaliśmy po to, aby ta ryba zassała, czasami nawet przypadkiem zbierając te pojedyncze drobinki peletu, nasz podajnik, na, naszą przynętę, którą mieliśmy na haczyku i Za jednym i za drugim razem udało nam się to osiągnąć. Wczoraj mieliśmy bardzo trudny dzień. Złowiliśmy tak naprawdę dwa karpie i bardzo długo czekaliśmy na te dwa brania. Udało się wykorzystać to, wyholować te ryby i dało nam to dwójkę w sektorze. Pierwszego dnia w pierwszej tury mieliśmy też dwójkę w sektorze. Tutaj była bratobójcza walka, ponieważ walczyliśmy obok Romka i Bogusia. Mieliśmy dobre stanowiska, po prostu wykorzystaliśmy. Tutaj nie było jakiejś większej filozofii, jeżeli chodzi o to łowienie. Natomiast druga tura była też taka, że byliśmy troszkę cofnięci, pozamykani i też bardzo mocno, agresywnie nęciliśmy po to, żeby jakakolwiek ryba tam weszła, została u nas w łowisku, a my staraliśmy się tym podajnikiem w tym towarze po prostu prowokować i zrobiliśmy wszystko po to, aby tą rybę skusić do pobrania przynęty. Udało nam się to. Niestety wylądowaliśmy na czwartym miejscu w sektorze, bo po prostu nie dopełniliśmy formalności, straciliśmy parę ryb, które dawały nam naprawdę dobre punkty. Finalnie jesteśmy ex aequo z pozostałymi pięcioma drużynami, które mają osiem punktów na drugim miejscu. Dzisiaj przystępujemy do finału. No i wszystko się rozstrzygnie. Los nas, los nas rzucił dzisiaj w strefę, która wczoraj była bardzo słaba. Były tutaj dwie ryby i prawdopodobnie kolejny raz bardzo obficie i mocno zanęcimy. Będziemy próbowali prowokować tym podajnikiem, będziemy czekać na tą rybę. No i zobaczymy, czy nam się to opłaci. Na razie na trzy tury, dwa razy mieliśmy tą sytuację, opłaciło nam się to. Jest to bardzo ryzykowne zachowanie, o tej porze roku nie powinno się tak agresywnie łowić, ale nam to przyniosło dobry efekt i wierzymy w to, że może dzisiaj też się uda. Robimy coś niekonwencjonalnego, dzięki temu po prostu też to nasze łowienie idzie do przodu i wiemy, jak kolejny raz na kolejnych zawodach można się zachować, żeby nawet z bardzo trudnej sytuacji wyjść obronną ręką. Jeżeli chodzi o to nasze łowienie i o ten styl, o którym mówiłem, bardzo obfitego nęcenia, ta ryba, zbierając te drobinki, czując ten pokarm, stoi w tym miejscu, które jest podsypane. Nawet jeżeli nie chce spożywać tego pokarmu, to wydaje nam się, że ona po prostu stoi bardzo blisko tej strefy, która jest nęcona. Próbujemy łowić troszkę na obrzeżach, bardzo aktywni jesteśmy. Pomimo tego, że przerzucamy co piętnaście dwadzieścia minut, bo bardzo długo czekamy i zakładamy bardzo małą przynętę z serii V cztery. To jest bardzo malutka przynęta, która czasami nawet w takich trudnych warunkach jest nieświadomie pobrana przez rybę. Malutki haczyk, malutka przynęta i ta ryba, zbierając te pojedyncze drobinki peletu w tej naszej strefie, którą mamy bardzo obficie zanęconą, czasami nawet przypadkiem pobiera tą przynętę i w zimie albo bardzo późną jesienią, kiedy woda jest zimna, tak jak tutaj na zawodach, można liczyć na kolejne jedną, dwie ryby. No i właśnie takie coś, tak jak wcześniej mówiłem, przyniosło nam doskonały efekt, bo dwukrotnie dało nam dobre ryby w bardzo trudnej strefie. Mamy bardzo malutkich haczyków do przynęt V cztery. Ta przynęta jest niemalże wielkości czteromilimetrowego peletu, bardzo drobniutka.
Zakładamy ją na haczyk numer szesnaście. I tutaj mamy bagnecik bardzo malutki. Bardzo proszę. Tak to się prezentuje. Jest to pelet z klubowej serii dwa milimetry, odrobina prestiża jasnego, takie jasne drobinki po to, żeby one tutaj jeszcze dodatkowo taki bodziec wzrokowy dawały, ale nie ma ich za dużo. No i mamy tutaj zanętę. Jest to zanęta Dynamic Corn, natomiast my ją zmieliliśmy, żeby ona była drobniejsza. Jest tutaj pięćdziesiąt procent tak naprawdę kukurydzy i pięćdziesiąt procent mielonych peletów, taka troszkę uboga mieszanka. I mamy jeszcze jedną mieszankę. To jest y, mieszanka Marine y, z naszej serii nowej V cztery, którą też wykorzystujemy podczas łowienia. To jest dopiero domoczone, ona jest jeszcze mokra, tutaj mamy pojedyncze jeszcze pelety dorzucone, tak żeby coś na dnie przy tym podajniku jeszcze zostawało.
Pierwsze minuty, dwa rzuty, dwie ryby w ciągu, nie wiem, pięciu minut. Zapowiada się dobrze, no ale co będzie dalej, to nie wiadomo, bo to tak na początku zawsze jest, że się ryby łapie, za chwilę może być stop. I, i długo, długo nic. Zawody, zawody to jest czwarta tura, dzisiaj jest tura finałowa. czterdziestu zawodników, trzy sektory, po siedem, dwa sektory po siedem drużyn, jeden sześcio teamowy sektor. No ryby, ryby, jesiotry, karpie, karasie, leszcze. Mówię, jedne sektory łapią więcej, tak jak tutaj sektor B to jest taki, jak to się mówi, lider w rybach, bo są bardzo duże wyniki. U nas to są takie średnie, no i tamta strona też średnia. No to zależy od pory roku. W lecie tu się łapie, wszystkie strony łapią. No ale jesień, późna jesień rządzi się swoimi prawami, ta ryba staje, schodzi na głębszą wodę i te brania są raczej, kto usiądzie na rybie, to będzie łapał tą rybę.
No ale cóż, mamy w naszą zabawę wkalkulowane takie rzeczy, że są, stanow- są sektory mniej rybne, średnio rybne i dobrze ryby biorące. A polosowaliśmy sobie to, co polosowaliśmy, także
Nieustające pasmo sukcesów.
Ryba za rybą, już piętnaście mamy, ale w myślach.
Wczoraj zrobiliśmy jedynkę z tego samego miejsca, dzisiaj szczęście dopisało, także mamy to samo miejsce, ale już nie jest tak kolorowo jak wczoraj.
Sąsiedzi też siedzieli na dwójce, no i wygrali ten sektor, a dzisiaj jak na razie łowimy my więcej, więc no miejmy nadzieję, że to się utrzyma i że będzie jedynka sektorowa.
Miałem już trzy ryby na jednym haczyku, dlatego przypony od Pawła Jurczaka zawsze są pod ręką. Po trzech rybkach zmieniam sobie już ten przypon. Zależy mi na tym, żeby haczyk był zarówno ostry, jak i pewny, jeżeli chodzi o żyłkę, żeby tutaj się nic nie wydarzyło złego, żeby nic się nie urwało. Tym bardziej, że miałem jesiotra, który bardzo mi powalczył pod brzegiem. I tutaj mamy przynętę, którą dzisiaj używam. Robię to w taki sposób, że zakładam sobie ją na bagnet w cieńsze i tu troszeczkę to skracam. Mam taki nienaturalny kształt. Próbowałem wcześniej na V cztery, ale dzisiaj na razie bez efektów i to się okazuje na razie dobrym rozwiązaniem. O tej porze wariat tylko daje tyle peletu, albo ktoś, kto wie, że może mu to zadziałać. Umówmy się, że na razie taki wariat trochę jestem.
Tak, miało padać, jest słoneczko, także jest super. Impreza bardzo elegancko, wszystko się zgadza, także jest super.
Fajnie, atmosfera jest świetna. Rybki dzisiaj mniej więcej różnie stanowiskowo też chodzą. Jeden łowi więcej, drugi mniej. Pogoda fajna. Zobaczymy, co dalej pokaże dzień.
Cztery rybki w siatce, jak na ten sektor to chyba dobrze. Pogoda zaczyna dopisywać, słonko jakieś tam wyszło, dzisiaj miały padać deszcz. Ogólnie jest dużo cieplej jak wczoraj. Humory dopisują chyba wszystkim, a, a mówię, no wszystko zależy od, no, od końcowego gwizdka. Waga wszystko powie całą prawdę.
Zdrowa rywalizacja to jest najważniejsze. No, rybki dopisują. Jest dobrze, o, mamy kolejnego karpika. No i tak się bawimy właśnie na jesiennym pucharze Feeder Bait. I oby tak dalej.
Pierwsze trzy tury mamy pierwsze miejsca. No i dzisiaj jest jako wielki finał, jako czwarta tura. Miejmy nadzieję, że zrobi się czwartą jedynkę. Byłoby miło. Ale konkurencja nie śpi, stąd no, walczymy, tak?
No i takie podajniki po każdej rybie jeden albo dwa podaję w moje pole łowienia. Wspólnie mamy bardzo fajny wynik dzisiejszego dnia. Jest to twister, kwas masłowy z czosnkiem, biała przynęta, cały i mały haczyk. Ta przynęta bardzo mocno balansuje i prowokuje. A oto kolejny piękny misiek dzisiejszego dnia. Ciężko go zaprezentować będzie. Chyba nie będziemy go męczyć. Mam bardzo ciepłe ręce. On jest chłodny, odczuwa to. Wypuszczamy i łowimy dalej.
No, troszeczkę chimeryczne te losowania, ale, ale jest bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Organizacja, super atmosfera, spotkanie z kolegami z teamu, z Feederbaita, miejsce jest kapitalne. Także, no, co tu dużo mówić. Super wszystko.
Dobiegają końca, bardzo fajne dwa weekendy, szybki turniej. O, właśnie mam kolejne branie. Kolejna ryba. Zostało trzydzieści minut do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zapraszam Was na zakończenie. Zobaczymy, kto wygrał cały turniej, kto był drugi, kto trzeci. Ja wiem na ten moment, że tak naprawdę w przypadku drugiego, trzeciego miejsca kilogramy zadecydują złowionych ryb z czterech tur. My dzisiaj staramy się odrabiać te straty, bo te rybki ładnie się ustawiły w tym naszym towarze i my dobijamy tych kilogramów, ale może tego naprawdę brakować. No i zobaczymy finalnie, którzy będziemy. Na ten moment mamy pierwsze miejsce w sektorze, ale pół godziny jeszcze zostało do końca i wszystko może się zdarzyć.